Zanzibar, dzień 37. Za chwilę będziemy 40 dni na tej wyspie. Co robiliśmy? Zobaczcie. My z syneczkiem korzystamy z basenu, chociaż wody jest na razie. Olek, zobacz. Pełne zanurzenie taty. Ale masaż. My sobie zrobić sesję na huśtawce razem. Jako przyjaciele.
Ja nie lubię się huśtać z tobą.
<laughs> Bujaj się, frajerze. O. <laughs> Czego to się nie robi dla fajnych fotek? A, no, gruby nie by nie wskoczył, ale moja meduza. <laughs> Woda odeszła. Mostek wygląda na <laughs> most zwodzony.
No ładnie oświetlony w nocy.
No. No wieczorem to może fajnie wyglądać. Właź tam pod mostem. Właź tam pod mostem. Właź tu. Właź. No chodź, czekam na ciebie. Wyłaź tu, synku. Wyłaź tu, synku. Chodź tu, do taty. Halo. Dawaj tu pod mostkiem, dawaj tu. O, niżej. Na piasek zejdź, na czworaczka. Brawo, mama. Synek przeszedł w dżungli zamkowej. Brawo. Bella, ciao. Prowadź mnie do domków, synku. Po mostku. O, ptaki. Dawaj.
Oj, taci, zobacz, jest łóda!
No. Włączyłeś? Co z tym koronawirusem? Czy to naprawdę istnieje, czy nie istnieje? Dzisiaj przeprowadzę dla Was wykład z Centrum Dowodzenia Wszechświatem, gdzie nie ma koronawirusa. Oto jest ten młody, sympatyczny człowiek, który, chodź tu człowieku, jest zdrowy. A dlaczego ten człowiek jest zdrowy? Dlatego, że nie nosi maseczki, że korzysta ze słońca, że spotyka się z innymi dziećmi. Dlatego jest zdrowy. Dobrze, dziękujemy dziecku. Proszę podać mi chore dziecko. A nie ma tu chorych dzieci. Taki przypadek, proszę Państwa. Więc co z tym koronawirusem? Czy w tym kraju ludzie się nie znają?
Do kraju!
W tym kraju się ludzie nie znają, czy się znają?
Nie w kraju ludzie!
Czy ludzie, którzy idą na imprezę wieczorem...
Nie w kraju!
Proszę nie przerywać. Zdrowe dziecko jest za bardzo zdrowe. Czy murzynki się nie znają?
Picie, picie i picie!
Czy murzynki się nie znają? Czy my się nie znamy? Oto jest pytanie.
Woda, woda!
Dziękuję, koniec wykładu.
Woda, woda!
Ta żonka. Gdzie ta żonka? A tu jesteś. Cześć, kochanie. <laughs> Co się robi? Zamknij uszy. <laughs> Spuścić kobietę na chwilę z oczy.
Naszyjnik na szyję.
Ty, to jest nowaś.
Naszyjnik na szyję.
Naszyjnik na szyję.
Nie nasienie. Nie
Nasieniek na rękę.
Nie nasienie, nasienie na twarz.
nasienie.
Nasienia.
Homa, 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 homa.
O, taci, zobacz, nie boję go się!
No to się nie boisz, no pewnie, że się nie co bać robaczków. Robaczki są spoko. Siedzimy w basenie, chłodzimy się. Wody jest mało, ale...
Ale mogę to jeść.
No.
Tam cię?
Prosto.
Wiesz co, ale to jutro byś musiał podjechać.
Jaki kolor drogi w ogóle. A co to za autko po prawej tam wuja? Przejedź.
Ale jakbyśmy ją zapakowali jedną.
Uważaj. Taka mała.
Kozy jako psy to robią.
A co robią Polacy? Robimy pachcioszkę. Właśnie zerwałem sobie z drzewa mango. Tak, piękne, eleganckie. Ale kara przyszła szybko, bo <laughs> mrówki mnie zaatakowały czerwone, duże. O Jezu, ale bolało. Auć!